Sekund!
A niech to!
10 sekund!
Ewakuować budynek! Ten chleb zaraz wybuchnie!
Słyszeliście?
Ja już muszę lecieć tymczasem. Chwileczkę. O nie.
Wielkie nieba! Coś ty zrobił! Kleszczu! Udało się! Wymogłeś na chlebie posłuszeństwo!
Ten zły piekarz zna się na rzeczy.
Niech go! Co ten kleszcz zrobił? Powinienem przewidzieć, że zainteresują się tym superbohaterowie. Nastały czasy dla desperatów. Podejmę więc desperackie kroki, bardzo desperackie. Kroki, które sprawią, że to miasto przeklnie dzień, w którym stworzyło tę szkołę szarlatanów. Połącz mnie z burmistrzem.
Ów człowiek zwany piekarzem wystosował do burmistrza Blanka ultimatum. Domaga się on składników do pieczenia w ogromnych ilościach. Piekarz zagroził, że jeśli składniki nie zostaną dostarczone, czeka nas fala kolejnych wybuchów. A oto co powiedział burmistrz na dzisiejszej konferencji prasowej.
Zgodziłem się dostarczyć składniki, których domaga się piekarz.
No tak, panie burmistrzu, ale przecież zasadą tego miasta jest niespełnianie żądań terrorystów.
Cóż, owszem, można te działania uznać za akty terroryzmu, ale są to również akty pieczenia, bardzo szybkiego, intensywnego pieczenia.
Nic ci nie jest?
Nie, przyjacielu. Czeka nas bardzo ciężka praca. Musimy pozwolić temu piekarzowi zgromadzić wszystkie składniki. Kiedy jednak dojdzie do cukru, pozna gorzki smak sprawiedliwości. Piekarzu! Fala twych kulinarnych zbrodni rozbiła się o nabrzeże sprawiedliwości.
Nieźle.
To ty jesteś kleszcz! Wreszcie się spotkaliśmy! Posmaruj, Pat.
Uważaj, Arturze, to nie bułka z masłem. Trzymaj się, druhu!
Zdejmij to ze mnie w tej chwili!
Ślizgam się w miejscu! Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni! Jeszcze pokonam ten wasz chleb!
Moje skrzydła! Hej, patrz! Zgubili to!
Te buły!
I to! Przepis piekarza! Zobaczmy. 10 funtów, piec przez...
Tym go załatwimy.
Podzielić przez 200, przenieść 1/3. O nie! O ile mam pojęcie o proporcjach, to kiedy to ciasto już urośnie, pochłonie całe miasto! Gdzie on miesza składniki w tak wielkich ilościach? O? Na jakiejś dużej, zamkniętej przestrzeni, na przykład na stadionie, albo na torze łyżwiarskim, albo na miejskim basenie!
Trochę żałuję, że nie wykorzystamy tego całego cukru, Pat. Ale jeszcze się zemszczę na tym mieście. A zemsta będzie równie słodka.
No dobra, piekarzu. Dość już tego, mistrzu krętactw.
Twoje wypieki są moje!
O!
Wybijcie to sobie z głowy!
Będziesz miał dużo czasu na doskonalenie swych talentów kulinarnych w więzieniu, ptaszku.
Być może, ale przyszliście za późno, by powstrzymać samopiekące się ciasto. Ono już rośnie!
O, pochłonie całe miasto! Kleszczu, trzeba coś zrobić.
Pomyślmy. Przed nami wielkie wyzwanie, mój mały druhu.
A może jakiś wielki hałas? To jest to! Dźwiękowe boom!
Dźwiękowy boom?
Dźwiękowe boom z pewnością zniszczyłoby gigantyczne ciasto, ale jak to zrobić?
Kula! Kula! Kula, wstawaj! Musisz nam pomóc!
Co? A kto tam?
Kula, to ja, kleszcz! Obudź się! Miasto zostanie zaraz pochłonięte przez gigantyczne ciasto. Potrzebujemy twego działa.
No dobrze, dobrze. Włożę tylko spodnie.
Trzeba spowodować dźwiękowe boom, które zniszczy to ciasto.
Słuchaj, chcę, żebyś dał podwójną, nie, potrójną dawkę ładunku wybuchowego, którego zwykle używasz.
Potrójną dawkę? Nie! Sam wybuch, nie wspominając już o szybkości lotu, może zabić normalnego człowieka!
Jestem wystarczająco nienormalny, by to przeżyć.
A, wygląda na to, że znów uchroniłeś miasto od wielkiego niebezpieczeństwa.
Tak, a miasto jest takie piękne i ciche pod tym świeżo opadłym ciastem. Ale nie zapominajmy o lekcji, jaką możemy z tego wyciągnąć, Arturze. Ten facet nie powinien był igrać z podstawowymi składnikami odżywczymi. Nie potrzeba nam cukru?